W dzisiejszym odcinku musimy odnaleźć czterdzieści różnych Soników, z czego jednym z nich jest nawet Mommy Long Legs, którą też dzisiaj na pewno odnajdziemy, a to, ile znajdziemy dzisiaj postaci, zależy tylko i wyłącznie od was, dlatego w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i oczywiście jest ze mną Sajmon, który się chyba gdzieś zgubił. Sajmon, co ty robisz?
Jerry, to jest y, jakiś ice super grzyb chyba, tak mi się wydaje, taki rodzaj grzyba.
Ej, co ci się stało? Czemu ty jesteś taki napakowany?
Wiesz co, Jerry, ponieważ jestem podróżnikiem z dżungli wracam i tutaj jest ice super grzyb.
O, podróżnik! Co ty gadasz? Aj, super grzyb, co to teraz jest? Dobra, nie mam pojęcia, ale poczekaj, bo ja tutaj na spawnie, na naszym respie widziałem pierwszego Sonika do zdobycia, czyli takiego totalnie zwykłego.
Mówię ci, nowy rodzaj.
Następnego widziałem chyba gdzieś tutaj za tym filarem. Tak, jest tutaj zgliczowany Sonic. Już pierwsze dwa mamy odnalezione.
Ej, skąd ty tyle ich masz aż?
No właśnie, nie wiem, tak sobie... Ej, tu jest kolejny jakiś kryształowy, co to jest?
Nie.
Red Kryształ Sonic. Ej, ich jest aż czterdzieści, a my już znaleźliśmy trzy, więc idzie nam to dosyć dobrze. Czy to jest kolejny, czy mi się wydaje? Tak, to jest kolejny Huggy Wuggy Sonic, tylko że on jest jakiś fioletowy. Nie wiem, czy on jest fioletowy, a niebieski.
Ej, zaraz Susa, Jerry, tu jest jeden na pewno na górze.
Gdzie? Ej, gdzie ty teraz jesteś? Tam u góry?
Tu, tu, tu.
Dobra, właśnie, bo my jeszcze możemy wysoko skakać, tylko że nie mam pojęcia, jak tam wskoczyłeś. Możemy sobie wskoczyć tym grzybkiem tutaj do góry. Tu jest jakiś kolejny Unicorn Sonic, taki różowy. My ogólnie te Soniki kiedyś już odnajdywaliśmy, tylko że wszystkie zostały usunięte i zostało dodane bardzo dużo nowych, więc dzisiaj sobie raczej znajdziemy wszystkie, tak mi się wydaje. Red Sus Sonic, Sonic z Among Usa normalnie tutaj jest. Dobra, lecimy sobie może teraz dalej w tą stronę, ale tutaj w ogóle nic nie widzę. Gdzie ty jesteś, Sajmon?
No właśnie na spawna wróciłem.
A, wróciłeś sobie tam na początek. Dobra, to my sobie raczej też do ciebie wrócimy. Ja tak sobie tutaj łażę, szukam jakieś kolejne, ale póki co... Czy coś było? Nie, to już mamy znalezione. Dalej co możemy... Dobra, pójdźmy sobie teraz po tym grzybku. Tutaj do góry. Ej, chyba widzę coś tutaj na tym monitorku. Musimy sobie wejść powolutku. Dobra, mamy to. Czerwony Sonic, czyli zwykły Sonic, który jest po prostu czerwony. Dawaj, Sajmon, damy radę. Właśnie idziemy do kompletnie nowego miejsca. I nie mam pojęcia, co my możemy teraz tutaj znaleźć. Dobra, właśnie jesteśmy na samej górze. Na pewno będzie tutaj gdzieś jakiś Sonic, tylko że póki co to jeszcze żadnego nie widzę.
Ej, dobra, ja znalazłem na ice super grzybie był.
Co ty jest? Ej, co to teraz jest? Hitman Sonic. Wow, ej, dam się to jeszcze wskoczyć jeszcze wyżej? Tam coś jest u góry, tam są okulary.
Ej, kwiatku musisz.
Wow, jak ty to zrobiłeś? Czekaj, raz, dwa, dobra, udało mi się. I mamy okulary Montiego, czyli postaci z Five Nights at Three Days, coś takiego.
Monty.
Dobra, i teraz musimy sobie znaleźć jeszcze jakieś kolejne. Pójdźmy sobie na tą wyspę i tu jest taki ogromny łańcuch, żeby... Ej, tu jest coś na drzewie. Na drzewie coś jest, Sajmon! Jak tam wejść? Dobra, czekaj, musimy sobie chyba wskoczyć na to, na to.
Jak na drzewie?
Jest, jest na drzewie. Hacker Sonic, nie wierzę w to. W ogóle poza tym, że my te wszystkie Soniki odnajdujemy, to chyba możemy się w nie zmienić. Dokładnie tak. Jak wygląda na przykład Hacker Sonic? Zobacz, jak ja teraz wyglądam. Co ty zrobiłeś, <laughs> Sajmon?
Nie, Jerry, co to było?
Ej, dobra, da się po tym wejść. Ja myślałem, że nie da się po tym skakiwać, ale na szczęście się da, więc musimy jakoś wejść na samą górę. Po tym grzybku teraz, cyk, wskakujemy i jesteśmy. Dobra, skoro już jesteśmy na samej górze, to możemy sobie odnaleźć wszystkie nowe morfy, które gdzieś tutaj się ukrywają. A ja już widzę pierwszego tutaj w wodzie i jest to Skater Sonic. Dalej mamy jakąś dziurę w ogóle w tym wodospadzie jeszcze. Ej, jest tu Shadow Sonic, jego już chyba kiedyś na pewno znalazłem. Co my jeszcze możemy tutaj znaleźć? Chyba nic innego nie widzę, raczej ciekawego nie. No raczej już nic tutaj chyba nie znajdziemy. Ej, mogę tam wskoczyć? Dobra, spróbuj sobie skoczyć na tą górkę. Cyk, tak, i jesteśmy na tej górce. Da się tu przejść? Da się tu przejść, okej, to jest w sumie dosyć fajne, że możemy sobie tutaj do góry wskoczyć. Jesteśmy na prawie najwyższym punkcie na mapie. Da się tam wejść? Okej, tam się chyba da wejść, ale jest tutaj coś, jakieś rogi tutaj są. Wreszcie jestem na górze i odbieramy sobie naszego Devil Silver Sonica. No dobra, udało nam się go zdobyć. To było dosyć trudne, tak mi się wydaje, bo w ogóle nie pomyślał, że w takim miejscu może coś być. Tak przypadkiem w sumie to znalazłem. No i tak, na tej wysepce raczej sobie już wszystkie Soniki odebraliśmy, więc pójdźmy sobie do naszego podróżnika Simona. Simon, gdzie ty jesteś? Co ty tam robisz?
Yy, wiesz co, odkryłam właśnie nowy gatunek Mamilon.
Wow. Jest Simon! Mam, mamy Long Legs Sonika, nie wierzę w to, dobra, ja się muszę z niego, w niego zmienić jak najszybciej. Zobaczcie, co udało nam się znaleźć. Mommy Long Legs Sonic. No i to mi się naprawdę bardzo podoba, że udało nam się go znaleźć. Wskoczmy sobie jeszcze tutaj do góry. Mamy coś kolejnego chyba, czekaj, co to jest? Mogę to zdobyć? Mamy Alien Sonic, okej, czyli pewnie jest z jakiejś innej planety, tak mi się wydaje. Skoczmy sobie jeszcze do góry, co na drzewku coś jeszcze jest? Nie, na drzewku niestety nic nie ma. Na tym drze- jest na tym drzewku! Wow, i tu jest Slender Sonic, Simon, to jest w ogóle legendarny morf, nie wierzę w to, że udało nam się go zdobyć. Ej, on wygląda naprawdę zarąbiście, ale Mommy Long Legs podoba mi się dużo bardziej. Dobra, zejdźmy sobie jeszcze może teraz tutaj na dół. Okej, wpadłem do wody, nie chciałem aż tak nisko spadać, ale możemy sobie wejść do góry, tutaj jeszcze wyżej. Czy tu coś znajdziemy? Nie, chyba niestety na tej wysepce nic nie ma, ale ja bym sobie w ogóle połaził teraz na... Co tu się stało?
Straszny okoń, nowy gatunek okonia.
Nie, ja nie mogę, co ty, Simon, zrobiłeś? Ej, co znalazłem coś? Devil... Nie, mieliśmy podobnego, mieliśmy Devil Silver, teraz mamy Devil Sonic, dobra, ale udało nam się znaleźć coś naprawdę mega podobnego i mamy kolejnego Sonika w naszej kolekcji, a udało nam się znaleźć już siedemnaście, więc idzie nam to naprawdę bardzo szybko. Nie wiem, czy jeszcze może znajdziemy sobie jakiegoś w tym wodospadzie, może tutaj na przykład. Co to jest? Ej, Hagi Wagi mnie goni, pomocy! To ty jesteś, dobra. Nie, musimy pójść w jakieś kolejne miejsce, żeby poszukać kolejne Soniki. Właśnie jesteśmy naprawdę w bardzo wysokim miejscu i tutaj widziałem taką jakąś pałeczkę do zdobycia. Czekaj, muszę sobie to jakoś...
Co ty, Jerry, widziałeś?
No czekaj, bo to jest trudne w ogóle. Jak mam to zdobyć? Je...
Ja
Wow, Simon, czekaj, bo spadnę! A, nie, no i spadłem! Po prostu wskoczymy sobie tutaj bokiem, klikam, jest! Udało mi się go zdobyć! Ghost Sonic! Skoro on był taki trudny do zdobycia, to jestem bardzo ciekawy, gdzie on teraz jest. Mamy go w tym miejscu i to jest zwykły common, czyli to raczej nie jest nic ciekawego. Wrócimy sobie z powrotem do tego miejsca i teraz wejdziemy sobie tutaj na górę. Tylko ja chyba wolę się odmienić swoją postać, bo inaczej tak jakoś dziwnie mi się skacze, bo te Soniki są naprawdę strasznie szybkie. No, jak to Sonic? Był bardzo szybki, jest bardzo szybki. A teraz mam u góry kolejny Galaxy Sonic do zdobycia. Ej, ten mi się już podoba naprawdę dużo, dużo bardziej. On wygląda dokładnie w taki sposób. Ten jest serio świetny. Dobra, co możemy sobie tutaj jeszcze dalej zdobyć? Ej, potem chyba da się wejść do góry, tak mi się wydaje. Simon, czy tutaj ze mną wchodzisz?
nie mam pojęcia, ja wpadłem do wody i cały czas biegam w kółko.
A, znowu wpadłeś do wody. Dobra, Simon może zaraz do nas wróci. My sobie teraz spróbujemy wskoczyć na górę, tylko serio, tymi Sonikami jakoś tak dziwnie mi się strasznie... No właśnie skacze. Już udało mi się wejść na samą górę i jest oczywiście z nami też Simon i widziałem, że Morph jest kolejny właśnie w tym miejscu i to jest Super Silver, ej, ja to chcę założyć, bo on wygląda serio mega fajnie.
Gdzie jest
I gdzie on teraz jest? Czy to jest ten? Nie, to jest w ogóle... Devil Silver jest legendarny, naprawdę. No dobra, ale najpierw musimy sobie sprawdzić tego, bo to jest normalnie jakiś super bohater, czyli Superman po prostu.
Ej, Jerry, Jerry, zobacz, tu jest jeszcze jeden.
Wow, i co tu teraz jest u góry? Super Sonic, czemu tutaj nie ma w ogóle jego zdjęcia? Super Sonic jest też legendarny, udało nam się go odnaleźć, tylko że tak, to jest po prostu Sonic, który się mega ładnie świeci, bardzo mi się to podoba. Co możemy sobie tutaj jeszcze zdobyć dalej? Z tego co widzę, to raczej nic za bardzo tutaj nie ma. I tu jest coś na dole! Czekaj, co to jest teraz? Mogę do tego podejść? Proszę, nie spadnij. Wow, ej, ten wygląda mega!
Jerry, masz Galaxy Sonic.
Galaxy, czekaj, tak, Galaxy Sonika mam, teraz mamy jeszcze takiego Sonika, co to jest? Ej, ten wygląda chyba jeszcze ciekawiej. A więc tak, skoro mamy te wszystkie Soniki zdobyte i mamy zdobyte już aż dwadzieścia dwa, to idzie nam naprawdę bardzo dobrze, co nie? Zacząłem sobie wskakiwać na ten posąg, bo chyba zauważyłem na nim kolejnego Sonika. Tak, on jest dokładnie tutaj, nie mam pojęcia, co to jest Dark Electric Silver. Okej, to w ogóle nie jest Sonic, tylko chyba jakiś, jakaś inna postać Sonika. Nie mam pojęcia, kim jest Silver, ale możecie mi napisać w komentarzach, jeżeli wiecie. Czy to jest ten? Tak, to jest chyba ten, zmienimy się w niego. Wow, ej, ten wygląda też całkiem fajnie, tylko nie wiem, czy on jest taki niebieski. No ale dobra, mamy zdobytego następnego. Razem z Simonem robimy coś naprawdę bardzo hardkorowego, ponieważ chcemy wskoczyć na tą wyspę przed nami i to jest naprawdę...
Jerry, próbuj, bo spadnę zaraz.
Dobra, dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, skok, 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 damy radę, jest, udało nam się!
Dobrze, dobrze, Jerry, bardzo dobrze.
Dobra, nie wierzę w to, bo ogólnie tutaj chyba jest ukryty morf, tak mi się wydaje, jeżeli wejdziemy na samą górę, tu do tego miejsca, nie, jednak nic nie ma. Po co my tu wskakiwaliśmy w ogóle? Ja myślałem, że naprawdę coś tutaj będzie. Właśnie jestem na najwyższym punkcie na całej mapie i teraz zeskoczymy sobie na dół, żeby znaleźć kolejne morfy, bo chyba widziałem właśnie z góry gdzieś tutaj następne. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj powolutku do góry, mamy Feniksa jakiegoś, co, jakie on ma skrzydła ogromne. I to jest kolejna legendarna postać, więc mega fajnie, że udało nam się go zdobyć. Dobra, właśnie jesteśmy na górkach i widziałem, że jest tutaj Demon Sonic. Demon Sonika jeszcze nie mieliśmy i jest tu tych Soników bardzo dużo. Nam się udało ich już znaleźć dwadzieścia pięć, więc jest to całkiem ciekawa liczba. Jak zeskoczymy sobie tutaj na dół, czy coś tutaj będzie? Jest! Ej, co to? Czy to jest Piggy? Tak, to jest Evil Piggy Sonic!
Co to jest?
Ej, dobra, to jest, to jest całkiem ładne. Tutaj za tym masz takiego kijka.
Biorę.
Nie wiem, czy ja chcę skakać tam na dół. Dobra, najpierw może wskoczymy sobie do góry, bo jak skoczę na dół, to nie wiem, czy będę mógł z powrotem wrócić do góry. Wejdźmy sobie tutaj jeszcze wyżej. Ej, tu się chyba ten da się wejść. Co to jest teraz? Phantom Sonic. A on jest taki troszkę słaby. W sumie to nic ciekawego się na nim nie dzieje. I teraz wskakujmy jeszcze wyżej. Dobra, udało się. Okej, jesteśmy już naprawdę bardzo wysoko. Tu u góry są dwa Soniki chyba nawet. Mamy Exy Sonic. Ej, ten jest fajny, dobra, tego musimy sobie sprawdzić. I on wygląda dokładnie w taki sposób, z taką troszeczkę straszną twarzą. I czy to ognisko... Nie, myślałem, że w tym ognisku też będzie jakiś następny Sonic, ale niestety żadnego nie było. Ale mamy następnego tutaj u góry i to jest Angel Sonic. Ej, Angel, czy on jest jakiś legendarny, czy coś w tym stylu, czy raczej nie? Nie, to jest zwykły rar, ale też fajnie, że udało się go znaleźć, bo ten wygląda bardzo ładnie. Mega taki fajny, biały kolorek ma i prawie spadliśmy na dół, mega mało brakowało. Ale w sumie to chyba i tak zeskoczymy, bo jestem ciekawy, czy coś jeszcze na przykład znajdziemy na tej wyspie, bo ona jest, jest tak bardzo oddalona, gdzieś na samym końcu mapy, ale Chyba niestety nic tutaj nie widzę. Słuchajcie, z tego co wiem, to ostatni Sonic w dzisiejszym odcinku jest gdzieś na tej wysepce i to jest chyba właśnie on, Dark Bat Sonic. I ten Sonic jest chyba legendarny. Dokładnie tak, jest legendarny, więc od razu go zakładamy i on wygląda w taki sposób. No więc słuchajcie, w tym odcinku udało nam się znaleźć aż trzydzieści morfów, więc wydaje mi się, że to jest to całkiem dużo. No jeżeli chcielibyście kolejny odcinek z tej gierki, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim!
Narka.